Alarm? Tak. Dobrze, dalej. Nie idź cicho łapką. Dalej, było, było mysza. Anguś, dalej. Alarm? Tak. Brawo, dalej. Było, było, było. Dalej. Mysza. Wracaj, wracaj. Anguś, a sprawdź tutaj. Tu proszę pójdź. Nie, nie, nie od góry. Angusiu, sprawdź tutaj. A tu sprawdź. Tam było mysza. Alarm? Nie. E! Dalej. Pani się zdarza, to musimy przyłożyć coś. Angunia, a sprawdź te szafeczki, bo je tak sobie sprawdziłaś.
Jest dobrze. Nic się nie stało, jest dobrze. Chodź, tam było. Jest dobrze już. Myszko, jest dobrze. Jest dobrze. Nic się nie stało. Chodź, chodź, Dangusia, chodź. Nic się nie stało. Masz jedzonko na zapomnienie. Tak, nic się nie stało. Jedzonko nie spadło, to była ślina. Tu sprawdź. Tu sprawdź między tymi ławeczkami. Tam było, myszko. Było. Chodź. A tu jeszcze raz sprawdź. Tu przejrzyj. Danuś, Danuś, do mnie. Dango, dango. Szybciutko, dango. Leć, tu leć. No chodź, mysza. Tu sprawdź. Ile mamy czasu?
Jest 40.
Było, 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 mysza było, tak, ale było. Dangusia, nie, brzydko, nie robimy tam. No, dalej. Tam Danusia było. Danguś, chodź, było. No, było. My zgłaszaliśmy próbkę po tej stronie? Ja tak? Nie, tam było, Danusia.
Nic nie mogę powiedzieć.
No, dobra, dobra, nie. Danusia. Spokojnie. Nie, to nie. Tu właśnie nie przeszukałaś, tu się przestraszyłaś. A tam, zobacz, tam dalej, sprawdź. Nie denerwuj się, jest dobrze. Nie bój się, dasz radę. Dasz radę, spokojnie. Myszko, spokojnie. Sprawdź, nie denerwuj się. Jest dobrze, zobacz, to nie jest groźne. To nie jest groźne, trzymam, a nie. Dobrze, my chyba skończymy, żeby ona się nie nakręcała. Dam jej spokój, chodź.